Najpierw przeczytam fragment.
Dzisiaj z okazji Dnia Kobiet kobiety, które wykonują ciekawe zawody, które łączą swój zawód z pasją, odwiedzają chorzowskie szkoły i właśnie w każdej szkole odbywają się takie zajęcia, gdzie kobiety opowiadają o swoich zawodach. I w ten sposób chcemy zachęcić przede wszystkim młode dziewczyny, ale także wszystkich uczniów szkół do tego, że warto łączyć pasję z zawodem, że pasja to nie jest coś, co robimy po godzinach, dodatkowo. To jest coś, co możemy przekuć na bardzo fajną ścieżkę kariery.
Będę mówiła o R P A, no to, to tym bardziej, bo mówimy, będziemy mówić o czymś, co jest odległe dla, dla Polaków i to jest taka świetna formuła, żeby poznawać coś innego i poznawać inne kultury, poznawać nowe twarze, nowe osoby.
Odwiedziłam dzisiaj naszego chorzowskiego katolika i rzeczywiście trafiłam na wspaniałą grupę dzieci, które miały bardzo ciekawe pomysły, które były bardzo otwarte na współpracę i myślę, że jest w tym gronie kilku przyszłych dziennikarzy.
Dowiedziałam się, jak wygląda praca dziennikarza i że wygląda zupełnie inaczej niż praca moich rodziców.
Wszystko było całkiem nowe i najbardziej mi się podobało to, że mogliśmy się pobawić, że jesteśmy właśnie takimi dziennikarzami.
Podoba mi się na pewno to, że można zadawać różne pytania i czasami można na nie uzyskać odpowiedzi, a czasami nie. A trudne jest też to, że trzeba to wszystko wymyśleć jeszcze.
Mnie zaciekawiło to, że mogłam dowiedzieć się nowych rzeczy o pracy dziennikarzy.
Mogłyśmy się dowiedzieć też dużo rzeczy o Chorzowie i mogłyśmy się też zapytać o różne rzeczy.